Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Kolegę Macieja Wójcika zapewne wszyscy hodowcy i hodowczynie rozpoznają, bo jest to postać, która jest ze sportem gołębiarskim od wielu, wielu lat związana i też jest popularny kolega Maciej z uwagi chociażby na to, że jest organizatorem wspólnego gołębnika tutaj w Kosakowie, gdzie teraz jesteśmy. Teraz jesteśmy też jeszcze dokładnie w Kosakowie, ale w jego sklepie. Popatrzmy, co tutaj możemy kupić dla osób tutaj z okolicy. Zapraszamy ich tu wszystkich, mogą zobaczyć. No tu widzimy produkty firmy właśnie Prima, Vetanimal, Baxa widziałem też, no wielu, wielu różnych z produktów takich, które polecamy tutaj, którego współautorem jest m.in.
A, takie
kolega Maciej, to mamy tutaj dwa te produkty z Centrum Zdrowia, to jest ten właśnie ta ziemia taka ciemna, tak jak to się nazywa, Glucon Vet, tak?
głównie Centrum Zdrowia. Produkty. Nie, Glukonwet to jest Naturwet.
Nie, to było Naturvet, masz go tu? Nie.
Tak.
Pokażmy go od razu, tak jak nim przejdziemy do pokazywania gołębi, bo to jest bardzo taki produkt, który, tak, on jest taki naturalny, bardzo wspomaga prozdrowotny i Glucon Vet.
Naturwet. Glukonwet. No i teraz nowość, która wchodzi na rynek naprawdę bardzo, akurat dzisiaj.
O, tak pokażemy.
O, to jest Witam.
O, Vital Vet.
Witam.
Co to jest dokładnie?
No to jest też mieszanka ziołowa wzbogacona w drożdże przed procesem ekstrakcji, czyli tu jest bardzo mocno rozwinięty, bardzo dużo wszystkich aminokwasów, witamin, plus tu mamy dodatki ziół, kwiatów,
Aminokwasów. Dobrze.
każdy musi to spróbować.
O tym produkcie będziemy za chwilę mówić.
Tak, to trzeba będziemy tutaj mówić.
My natomiast tam chcemy teraz tutaj, bo tak zachęcamy przy okazji tego, żeby przyszli koledzy do sklepu kupić, bo zobaczmy, towar wywiało, nie ma teraz.
No to wywiało, bo się jutro dostawa, ceny się zmieniają z dnia na dzień, czyli to mówię, tam gdzie w sklepach jeszcze są karmy w starych cenach, to kupujcie ludzie, kupujcie, bo będzie kiepsko.
Karmy, resztki są, ale ma być jutro dostawa, czyli rosną po prostu. To kupujcie ludzie, kupujcie. Dobrze.
A my tutaj robiliśmy zdjęcia, dzisiaj tam zrobiliśmy, nie wiem ile są, 30 kilka tych najbardziej takich opierzonych wybraliśmy.
Mamy zdjęcia właśnie, zakończyliśmy sesję. 30 kilka z gołębi.
No i wśród nich były gołębie akurat
Te, które obserwowaliśmy podczas finału.
z czołówki. Tak,
Biały i czarny.
czyli te były łatwo rozpoznalne dla mnie, bo to jest biały gołąb, to jest pierwszy gołąb.
To jest gołąb o numerze PL 0300 300 ile tam?
Tak.
Poczekaj, popatrzmy. 325, to jest kolegi 2905 końcowy numer, to jest kolegi Janusza Karczewskiego.
Tak, 320. Tak, to jest samiczka.
Tak.
Samiczka.
Ona jest i pierwszym asem, i pierwszym...
Przepiękna, to jest pierwszy as i pierwsza z finału. To się rzadko zdarza, ale ona rewelacyjnie leciała.
Tak.
Jeszcze tak, jeszcze rodowody są.
Kolega Janusz, widziałem, rodowody nam dosłał, także mamy
Dosłał jeszcze takie uzupełnienie rodziców.
rodowody rodziców, oryginały, kserokopie oryginałów.
Bardzo, bardzo Fajne gołębie. Samiczka jest naprawdę bardzo fajna. Ona no, leciała rewelacyjnie, bo zawsze była w tej pierwszej chyba dwudziestce gołębi siadała.
I tutaj jak będzie tą samiczkę ktoś kupił, to sobie pokażmy od razu drugiego gołębia.
Tak.
Drugi gołąb jest znowuż czarny. Jest to gołąb od kolegi Stanisława z Kuchy. Kolega z oddziału Rypin jest, tam byliśmy u niego, możemy film zobaczyć. To jest też hodowca, który w oddziale się bardzo wyróżnia.
Mocny, mocny, piękny gołąb. Mocny, piękny gołąb. Też jedno pióro jeszcze do zwalenia.
Samiec jest, to jest z tego co wygląda, to jest, on ma 19,27 końcówkę, tak?
Sam. Tak, 19,77.
77, przepraszam, kolegi Stanisława.
Jeszcze był to, mówię, nie dość, że drugim, to jeszcze był gołębiem typowanym. Jako pierwszy typ jeszcze siadł, czyli zabrał jeszcze typa.
Mhm. Samczyk. Ciekawe, czy Stachu wysłał rodowód, jak nie to Łukasz go jest, no to dobrze.
Samiec, mocny gołąb. Tak, są rodowody. Są rodowody.
Pokażmy skrzydełko tego gołębia jeszcze.
I mówię, jest jeszcze jedno pióro do zrzucenia, jedno dorasta.
O. Czyli mamy, to będzie drugi gołąb. I mamy też jeszcze dwa takie gołębie z czołówki.
Tak, później tu jeszcze z czołówki robiliśmy zdjęcia, akurat to co wyłapaliśmy, to jest też gołąb pięknej budowy, płowy.
Jaki numer ma?
To jest gołąb 296.
6, to jest Mariusza Platy?
Nie,
Nie.
to jest Roberta Topki.
Robert Topka, tak, przepraszam, 9202 końcówka.
Tak, to był gołąb 12 z finału.
Sty.
Samczyk, przepięknej budowy, mocny gołąb, jeszcze tu musi dopierzyć tak samo jedną lotkę jeszcze do zrzucenia.
Duży jest taki. Lotkę.
No jest przepięknym gołębiem.
Mhm.
Mówię tu, te gołębie są bardzo ładne.
My tych gołębi zrobiliśmy 30 kilka sztuk, tak jak powiedział Maciek na początku.
I tu jeszcze był z tych czołówek, co to jest za gołąb?
Szpak to był
360, a to będzie, tak, 200, 300, tu, nie, tu jest gołąb 25, to jest Artura Frąckowiaka,
362? 73, 8, nie, to z Frąckowiaka? Która Frąckowiaka, tak. Szpak taki, znaczy nie szpak, tylko pstry taki, nakrapiany pstry.
ósmy lotnik, samiczka. Przepiękna zresztą Artura Frąckowiaka gołębie, to dużo ludzi zna, to są gołębie, które się pokazują naprawdę wszędzie.
Kolega Artur miał pecha parę lat temu, jak wtedy ten gołąb, co miał takie konkursy, ale niestety nie wrócił z finałów.
No, miał tu gołębia, który kilka razy był pierwszy, to mówiliśmy, że on lubi jedynki, bo on był pierwszy, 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 11 i 20 chyba pierwszy.
Pierwszy.
I niestety z finału nie wrócił.
Nie wrócił, ale powiedzmy na jego usprawiedliwienie, bo jak już szedł na ten finał, był prawie łysy.
Ale w tym roku miał i 9, i ma 8 i 9 asa, czyli te gołębie się naprawdę pokazują.
To jest samiec?
To jest samica.
Samiczka. Czyli mamy akurat wśród tych czterech gołębi dwa samce i dwie samiczki.
Tak.
Także jakby ktoś chciał pary poszukiwał, to może sobie tak spróbować.
No, robiliśmy tu tych zdjęć trochę, to co było do zrobienia, to tak.
Dobrze. W przyszłym tygodniu kolejne zrobimy, te wystawimy jak najszybciej.
Wystawiamy gołębie, wszystko to, co jest, tak jak jest, to nie dosłał rodowodu, niestety to jest za długo, te gołębie, tak jak jest w regulaminie, przychodzą na własność
No niestety czekaliśmy dość długo.
Organizatora.
organizatora. Ewentualnie na początku aukcji można szybko jeszcze dosłać tam do ciebie na...
Szybko dosłać, żeby uzupełnić. Na mailem albo na listownię tutaj do kolegi Macieja oryginały.
Tak, no do mnie oryginały, a tam oryginały na biuro czy na studio?
Do mnie mailem najlepiej skany jakieś, bo ja wtedy szybko uzupełnię to. Na studio, biuro, to nie gra roli na co i tak przyjdą do mnie.
No.
Także zachęcamy wszystkich, będziemy aukcję za chwilkę mieli wystawioną i zachęcamy do licytowania.
Tak.
No i do zainteresowania się też tutaj uczestnictwem w przyszłym roku, tam będą troszeczkę inne zasady.
No.
No i zobaczymy jeszcze, jeżeli chodzi o loty zimowe, to z Maciejem rozmawialiśmy, zobaczymy, jeżeli nam...
Jeżeli będzie dużo gołębi, to jest trochę też chętnych wykupić gołębi, zostawić.
To zobaczymy.
Jeżeli będzie tych gołębi w granicach 70 sztuk, to się jeszcze tam opłaca się bawić, bo to mówię, to nie jest tak, że tu to jest dużo pracy, bo to trzeba przy tych gołębiach chodzić.
Czy będzie 70 czy 300, to się podobnie chodzi. Trzeba rano wstać, transport zorganizować, wszystko.
Tak, to mówię, to musi być jakaś tam minimalna ilość tych gołębi, powiedzmy 70 czy 80, żeby to po prostu, tak, żeby to po prostu było, tak, żeby to było po prostu jakoś opłacalne po prostu pod względem zdrowia <laughs> nawet, bo to łazić przy tych gołębiach zimą i tam je łapać, wyłapywać, wozić, to mówię, też nie jest tak
I skala nie jest dużo, dużo większa. Przyczepkę mamy taką małą, jedną na 9 oś. Ile mam tam koszy? 9, nie? 9, taką na 200 gołębi gdzieś około. Także zachęcamy wszystkich do wzięcia udziału w licytacji gołębi z WG Kosakowo 2022.
w licytacjach.
Do zobaczenia.
Jeszcze do zimy to mówimy, jeżeli ktoś chce uczestniczyć na pewno w zimie, no to musi gołębia wylicytować.
Aha.
Czy to jest właścicielem gołębia, czy ktoś chętny, to wylicytuje i go zostawia na zimę. Ewentualnie gołębie, które nie będą zlicytowane, te zostają i później będzie można uaktywnić i tam będzie też podana kwota.
Będzie można uaktywnić. Dobrze. Także na razie dziękujemy. Do zobaczenia.
Dobrze.
Dobry lot.